Zobaczcie, jak duża jest różnica, jeżeli chodzi o budowę ciągnika, przede wszystkim układ oczyszczania spalin w nowym ciągniku. Jesteśmy na parkingu, gdzie są transportowane nowe ciągniki New Holland. Zobaczcie, nie mamy żadnego filtra cząstek stałych, jest prosta rura od kolektora aż do końca. Co to powoduje? Po naszej analizie, którą przeprowadziliśmy z rolnikami, wynika, że różnica w cenie takiego ciągnika, który spełnia normę emisji Stage trzy, bo taką tutaj normę muszą spełniać, to jest w granicach pięćset złotych za jeden koń mechaniczny mniej tutaj. Czyli jeżeli mówimy o ciągniku, który ma dwieście koni, to różnica w cenie wynosi już sto tysięcy złotych względem tego, co musi za ten sam ciągnik zapłacić europejski rolnik. Jeżeli mamy tych koni powiedzmy czterysta, no to cena już jest o dwieście tysięcy wyższa. Oczywiście uśredniając, to się może w pewnych markach różnić, ale jeżeli mamy ciągnik stworzony typowo na brazylijski rynek, jest on zdecydowanie, zdecydowanie tańszy.